Zobaczcie życzliwość tych ludzi. Pan w burzę piaskową wziął mnie na grypę od osła i jedziemy na stację po kanapki. <laughs> Niesamowici ludzie. Jak będzie chciał jakieś siano za to, to nie dam nic, bo nie mam, najzwyczajniej nie mam.
Nie grube portfele, bo nie trzeba wiele, bym znowu się poczuł jak Bóg. Więc pakuję torbę, zamawiam bilety, bo ziomuś nie liczę na cud. Mama się martwi, jak mówię, gdzie lecę. Ja na to, że jedno życie mam przecież i zwiedzę planetę, śmigając w dresie, wydając to wszystko, co pomieści kieszeń. To chłopcze, lecę do Cancun nawinąć tą zwrotkę. Popalić ziomem to zioło z Jamajki, zobaczyć, jak kręcą dupami Kubanki. Przechylać flaszki, o nic nie martwić, palić cygara i pisać kawałki. Chłopaki z bloków, ziomuś przestałem się bać nawet lotu.
To nie na niby, to Karaiby i lot przez Meksyk, świeże wersy. Z boku Rufus, nie dla lamusów. Wiatr we włosach, laguna w oczach. Bo odkąd mi dali paszport, to żyję na stoj. Nie poprawię po tobie, a sprawdzę na sobie jak klepie. Słońce w zenicie.
Dobra, idę tunelem pod autostradą. Za mną ten biedny osioł z panem, a nie, skręcił w drugą alejkę. Słuchajcie, pojechałbym z nim na tą stację, ale sprawa wygląda tak. Ten pan przypierdolił temu osłowi po plecach nie bacikiem, tylko szlauchem. Wiecie, co to jest szlauch? Do podlewania w ogrodzie wody. Ja nie mogę na takie rzeczy patrzeć. Ten osioł, ten biedny osioł ledwo szedł, naprawdę aż kulał. I ja wiem, że muszę się przyzwyczaić do tego, jak tu traktują te osły i tak dalej. Ponieważ to jest tutaj normalne, ale nie będę męczył biednego osła. Jebać to. Właśnie realizuję misję. Kuba, idź po kanapki na stację. <laughs> Tak, proszę państwa. Zobaczcie tą burzę piaskową. Nie widać tego w tym cholernym telefonie. No zaraz jak nim cisnę. Ja w oczach na szczęście nie wali, ale jest wszędzie szaro, nie? Coś niesamowitego, pierwszy raz. Coś takiego widzę, naprawdę. Petarda. Słuchajcie, zakupy zrobione. Nagrywam w tunelu, ponieważ tak wieje, że nic byście nie słyszeli. A tu się niesie echo. No i co? Mieliśmy farta, że rozbiliśmy się pół kilometra od stacji, tak plus minus 500 metrów. No bo w taką burzę śnieżną, chciałem powiedzieć, w taką burzę piaskową rowerem się, moi drodzy, nie da jechać. Do jutra ma ta burza przejść, ale jutro ma padać. Więc też nie za ciekawie, ale my jesteśmy na wszystko przygotowani, dosłownie na wszystko. I mentalnie, i psychicznie, i kondycyjnie. Więc nic nas nie zabije. I pamiętajcie, co nas nie zabije, to nas wzmocni. A tutaj tunel pod autostradą. Zaraz będzie koniec. Tradycyjne jedzenie, więc tutaj mamy tazina. Shukran, senior.
Coś takiego. Shukran, senior. Więc to jest tazin. Zaraz wam opowiem, co jest w środku i jak to smakuje. A więc, kochani, to jest tazin. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Koszt takich dwóch tazinów to 12 euro, 120 dirhamów, trochę mniej niż 12 euro. Więc Edytko, jesteś mi winna 6 euro. <laughs> Tutaj Jezus już je.
Pozdrowienia.
Są różne warianty tazina. Ten jest z ziemniakami, to są ziemniaki, oliwki, jakaś marchewka, papryka, ogórek. W środku sałat, kapusta, coś takiego jak bigos na święta. No i najważniejsze, moi drodzy, najważniejsze, czyli mięso. Baranina pomieszana z kurczakiem, albo sama baranina, albo sam kurczak. To zależy, od jaki wariant sobie tam zamówisz i kupisz. Coś pysznego. Idzie się tym najeść naprawdę na pół dnia. Trzymajcie się. Salam habibi, co w języku arabskim prawdopodobnie <laughs> oznacza witajcie kochani, nie jestem pewien, ale tak, pomału lizam coś tam arabskiego. Specjalnie pokazuję wam za moimi plecami to obskurne miejsce. Jesteśmy 38 km od Marrakeszu. Patrzcie na to. Wyłoniły się pomału góry Atlas. Na razie jest to pierwsze pasmo. Kochani, jak byliśmy z tyłu jakieś 40 km stąd, to za tym pierwszym pasmem jest drugie pasmo i to są już szczyty. Micha mi się cieszy niesamowicie. Takie potężne szczyty, myślę, że ze 2000 metrów nad poziomem morza. Więc tak, Marrakesz jest umiejscowiony na górach czy w górach Atlas, nieważne. Coś niesamowitego. Więc pomału zapraszam was na odcinek z Marrakeszu. <laughs> Za chwilę pomyślicie sobie na pewno, o mój Boże, biedny Kubuś, biedny Józuś, jak oni tam wjadą. Moi drodzy, jakieś 3-4 miesiące temu jechałem rowerem przez 6 państw z Holandii do Włoch. Przeciąłem szwajcarskie Alpy, przeciąłem włoskie Alpy, nie powiem, że było lekko. W Szwajcarii przez calutki dzień wchodziłem pod górę. Chciało mi się żygać, chciało mi się poddać i tak dalej, ale wszedłem. I jak wszedłem, to aż musiałem się przespać, bo byłem tak wycieńczony, że po prostu bałem się zjeżdżać z tych gór, a zjeżdżałem na złamanie karku. Ale pokonałem Alpy, więc pokonamy razem z Józkiem i góry Atlas. Oczywiście nie całe, tylko jakiś tam kawałek. I to będę wam podkreślał przez cały mój program. Czy góry Atlas, czy Alpy szwajcarskie, czy włoskie, czy jakieś tam. To malutka pineska przy Himalajach. Himalaje są To są najpotężniejsze góry świata i my się nie poddamy, my przyjedziemy te Himalaje. Wróćmy jeszcze do Kilimandżaro. Na Kilimandżaro da się wejść z rowerem, sprawdziliśmy to, więc my wejdziemy z rowerem na Kilimandżaro, moi drodzy. To jest jakieś 5,5 tysiąca metrów nad poziomem morza. Wejdziemy z rowerami i z obciążeniem. Gwarantuję wam to. Może się pożygamy ze zmęczenia, może będziemy płakać. Ale wejdziemy na to cholerne Kilimandżaro z obciążeniem, z rowerami. Trzymajcie się! Okej, kochani, teraz naprawdę zapraszam na odcinek z Marrakeszu. Widzicie ten zameczek za mną na górce? Jeszcze nie wiem, jak to się nazywa, ale jest petarda, nie? Kochani, zaraz wam coś pokażę. Poznaliśmy Marokańczyka, zapaleńca rowerowego, tak jak my. Jedziemy do niego do domu zostawić rowery, może nam coś, da nam coś zjeść. Na pewno poczęstuje herbatką, spójrzcie, jaką ma furę. Nieźle przerobiona. Józek zrobi z nim wywiad, prawdopodobnie, jak się zgodzi oczywiście. Więc ja już nie robię, żeby nasze kanały nie były kopiowane. Znajdę kogoś innego. Ale tą furę ma przekot. Spójrzcie jeszcze raz. Dobra, wyłączam, bo niebezpiecznie. Rower tego pana, naszego nowego przyjaciela, kosztuje 6000 dolarów. Nasze rowery kosztowały 519 euro. Więc jest różnica petarda. Co wam mogę powiedzieć? Jedziemy do niego do domu. A, i na ten rower, tu jest ciekawostka. Może załadować 100 kilo towaru i wieźć to po bezdrożach, więc niesamowite. Jedziemy wężykiem we trójkę, proszę zobaczyć. Kurwa, się jąkam. Welcome in Marrakech, my friends. Generalnie spójrzcie, jak pan jest ubrany, ma zimową kurtkę. Ja się tu rozpuszczam, jest nie wiem ile, ze 26-8 stopni. On jest w zimowej kurtce, większość Marokańców jest tak ubrana, spójrzcie. Bo u nich jest jesień, tak jak u was, i zaraz idzie zima. Niestety nasz marokański przyjaciel nie zgodził się na wywiad u Józefa, z czego nie jesteśmy zadowoleni, no ale myślę, że kultura im na to nie pozwala, wiecie? I zobaczcie, jest ponad miesiąc w podróży, a my idziemy z papcia. <laughs> Haha, tak, idziemy z papcia robić materiały pierwszy raz. Nie będziemy się bali nigdzie wchodzić, bo nie okradną nas po prostu, nie będą pchać łap w nasze sakwy i tak dalej. Dobra widzowie, słuchajcie, nie pokażę wam niestety tego pięknego domu na wzgórzu, ponieważ jesteśmy już za daleko, ale nasz marokański przyjaciel powiedział nam, że jest to prywatny dom, tak, prywatny dom, więc na bogato, syna księcia Maroka. No chłop ma czym strzelać, że tak powiem. <laughs> Okej, moi mili, kochani widzowie, za moimi plecami Medyna. Medyna jest to po prostu stare miasto, więc za tymi pięknymi murami znajduje się stare miasto w Marrakeszu. Na środku tego starego miasta jest przepiękny plac, przepiękny, on podobno nie jest w dzień taki piękny, dlatego czekamy na wieczór, gdzie są zaklinacze węży i różne inne atrakcje. I ja wam to zaraz pokażę, kochani. Więc weszliśmy w Medynę. Spójrzcie, z rowerami byłoby tu ciężko przejść, więc jestem przeszczęśliwy, że zostawiliśmy rowery u znajomego. Po prostu tak jest bezpiecznie, nie okradną nas. Tutaj kradną, kochani, jak w każdym państwie. W każdym państwie są ci źli i ci dobrzy. Każde państwo ma dwie strony medalu, więc pamiętajcie o tym. Za moimi plecami marokański barber. Nie wiem, co wam tu pokazać, tu jest wszystko i nic, jak w całym Maroku. Jakieś zabawki śmieciowe, plastikowe, złoto, nie wiem czy prawdziwe, czy plastikowe. Kupę jedzenia, no i te zapachy. Zapachy są naprawdę niesamowite. Tu jakiś mechanik rowerowy, więc by nam się przydał, gdyby coś się zepsuło. Kochani, jest to wszystko. A za mną jakiś prawdopodobnie meczet, jak zwykle. Nie doczytałem, jestem gamoniem, debilem. Ale jestem, chyba myślę, że spoko człowiekiem. <laughs> Słuchajcie, schowałem się w jakąś boczną uliczkę, gdzie nikogo nie ma. Tak jak widzicie, porozmawiajmy o złych i dobrych ludziach w Maroku. Mieliśmy wczoraj bardzo niebezpieczną sytuację, tak niebezpieczną, że ja już miałem w ręku zapalniczkę. Joseph miał latarkę, nie wiem, może nie wszyscy wiedzą, do czego to służy. Służy to po to, żeby podczas bójki nie połamać sobie palców na kogoś w gębie. Ale o tym opowie wam Joseph. Jego kanał gdzieś w tym rogu, więc serdecznie zapraszam. Ja będę gadał o tych dobrych Marokańczykach. A więc tak, moi mili, 2, może 3 dni temu, naprawdę nie pamiętam, zaraz po tej burzy piaskowej. Skręciliśmy w bok Maroka z 20 dirhamami w kieszeni. Jesteśmy debilami, bo tutaj można płacić kartą tylko na stacjach benzynowych, w McDonaldzie i w wielkich supermarketach. Byliśmy na razie w 3 takich marketach, nie jest ich tu za wiele. I do czego dążę? Pojechaliśmy na jakąś wieś z tymi 20 dirhamami. Strasznie byliśmy głodni, bo nie jedliśmy już prawie pół dnia. Naprawdę byliśmy bardzo głodni. Chcieliśmy kupić chleb. Te ich małe, okrągłe chlebki. Tych chlebków nie było. Podszedł do nas jakiś pan. Powiedzieliśmy, że szukamy chleba. Pojechał do siebie do domu. Przywiózł nam wielki bochen chleba i jakieś owoce. Chcieliśmy mu zapłacić te 20 dirhamów. Powiedział nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie chcę żadnych pieniędzy. I pan ze sklepu, który nie miał tych bułek, dał nam po zimniuteńkiej butli wody. Dał nam 2 wody. Więc ci ludzie są naprawdę życzliwi i niesamowici. W Europie czegoś takiego nie ma. Może jest, ale nie wszędzie. A teraz druga sytuacja, kochani.
Potem po ciemku pojechaliśmy się gdzieś rozbić. Dojechaliśmy do takiej wielkiej bramy. Pan pokazał nam palcem, że możemy się tu rozbić, nie możemy przez tą bramę przejechać, nieważne. I w nocy, jak rozbiliśmy namioty, zacząłem kleić filmiki dla was, więc ten pan widział światła w namiocie. Podszedł do mnie i pokazał tak, bo on nie gadał ani po angielsku, ani po francusku, więc pokazał tak, czy chce jeść. Trochę mi było głupio i się wstydziłem, a byłem głodny. Powiedziałem, że nie, dziękuję. Poszedłem sobie grzecznie spać, na głodnego. Rano wstałem i ten pan przyniósł nam po naleśniczku, po gorącej, pysznej marokańskiej herbatce. Zaraz wam zaraz wam wkleję w film zdjęcie z tą herbatką i z tymi naleśnikami. Także ci ludzie są niesamowici. Naprawdę kocham Marokańczyków. Moi mili widzowie, dotarliśmy na ten plac, zaraz wam go pokażę. Nazywa się, oczywiście pewnie źle to wymawiam, Jechna Elfma. Coś w ten deseń. Ja już słyszę tą niesamowitą, egzotyczną muzykę za moimi plecami. Zaraz podejdę bliżej, żebyście też ją usłyszeli. Jestem przeszczęśliwy, jestem... <laughs> Tego się nie da opisać. Słyszycie tą muzykę? Wiem, że wideo w nocy z mojego telefonu jest do dupy, ale chociaż posłuchajcie tego. Inny świat, proszę państwa. Wow. Tu strasznie głośno, więc może nie będę gadał, tylko po prostu wam nagrywał to, co widzę. Za mną jakieś tatuaże z henny. Przede mną jakiś nieziemski budynek, zaraz wam go pokażę. I targ z owocami. Podobno są tu przepyszne soki, na pewno zaraz ich spróbujemy.
Kochani, to jest najzwyczajniej zwykła restauracja. Zwykła, na pewno bardzo droga, nie stać nas na nią, więc nie wchodzimy. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Powtarzać to będę cały mój kanał na YouTubie. Inny świat, moi drodzy, inny świat. Micha mi się cieszy także. Czego się drzesz? Nie umiem tańczyć, nienawidzę tańczyć, bo to nie moja bajka, ale tutaj mogę tańczyć, nie? <laughs> Tu jest tak magicznie, proszę państwa, że chciałbym naprawdę rozbić tu namiot na jakieś dwie noce i sobie posiedzieć. Coś niesamowitego. Moja kochana, miła społeczność. Na dole tego filmu podam wam link do naszej zrzutki. Proszę was, dorzućcie jakąś cegiełkę od siebie, ponieważ potrzebujemy naprawdę ogrom pieniędzy na wizy. Na jedzenie powiedzmy, że mamy, ale na wizy. Nie wiem, ile mamy przekroczyć państw, ale myślę, że więcej niż 50. Wiza do niektórych państw kosztuje ponad 100 euro na osobę, a nas jest dwóch. Więc naprawdę potrzebujemy masywu pieniędzy, których nie mamy. Dziękuję z góry i pozdrawiam. Słuchajcie, nie do końca podoba mi się ten film z Marrakeszu. Jestem bardzo wymagającą osobą. Jeśli już coś robię, to ma być petarda. Ale zrozumcie, jesteśmy strasznie zmęczeni. Musimy iść teraz do faceta, u którego zostawiliśmy rowery ponad 5 km z kapcia. Później musimy wyjechać za miasto i rozbić gdzieś namioty w górach. Więc pomału ruszamy do Agardi. Mamy jakieś 230 km, więc dla nas to rzut beretem. Mam nadzieję, że chociaż trochę ten odcinek wam się spodobał. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć kochani. Mały update odnośnie naszej dzisiejszej przygody. Ja pierdolę. Myślałem, że zginę, nie? Naprawdę myślałem pierwszy raz w życiu, że zginę. Nie wiem co gadać, bo jestem zdenerwowany. Łapki nie chodzą, więc adrenaliny nie ma. Mieliśmy taką sytuację z pół godziny temu. Rozbiliśmy się gdzieś na polu. Jakiś typ tam po drugiej stronie świecił latarką, ale zbagatelizowaliśmy to. Rozbiliśmy namioty, papierosek, te sprawy. I nagle wyskoczyło z krzaków czterech typa. Nie z maczetami, tylko z takimi długimi, drewnianymi czymś tam i metalowymi końcówkami, bardzo ostrymi, bez kitu bardzo ostrymi. Myślałem, że nas zapierdolą. Pierwszy raz w życiu myślałem, że mnie ktoś zajebie. Przepraszam, że bluźnię, ale jestem bardzo zdenerwowany.
Mamo, nie martw się. Jesteśmy przygotowani tak, że nie masz pojęcia na każdą sytuację. I tak, zaczęli wywalać wszystkie namioty, szukać nam broni. I co najważniejsze, Józef, nie wszyscy wiecie, Józef, mój kompan podróży, jest tam. Pozdrawiam cię, mordo! <laughs> Józef służył w Legii Cudzoziemskiej. 4 lata, miał specjalizację snajpera, medyka, urbanizacja w terenie i w lesie, czy coś takiego, nie wiem, jestem kurwa zdenerwowany, naprawdę nie wiem. I patrzę na Józefa, Józef generalnie jest jebanym Rambo. On by wziął kamienia i tych czterech typa rozpierdolił. Po prostu by im rozwalił czaszki i ich pozabijał. On jest jak Vin Diesel, <laughs> jak Jason Statham i ci wszyscy, nie? Jak Sylvester Stallone i tak dalej. I patrzę na Józka, a Józek sobie spokojnie usiadł na ziemi, spuścił głowę w dół i się nie odzywał, nie? Mówię, kurwa, co jest? Więc zrobiłem to samo. Oni nam te namioty wywalali, szukali wszystkiego. Najpierw myślałem, że nas chcą zabić. Poważnie tak myślałem. Potem myślałem, że chcą nas okraść i zabić. I najgorzej, najniebezpieczniej się czułem, jak któryś z tą mini maczetą stał za moimi plecami, bo były takie sytuacje. Były takie chwile. Co mam jeszcze powiedzieć? Nie wiem, co mówić, bo jestem zdenerwowany, ale patrzcie. Ręce się nie trzęsą. Normalny człowiek... Kurwa. Co któryś człowiek zesrałby się w gacie i zaczął płakać, nie? I tylko by pewnie zamknął oczy i czekał, aż go zabiją. Ale ja patrzę na tego Józefa, co naprawdę 5 takich by rozłożył na łopatki, mimo że mieli te ostre narzędzia. On spokojnie sobie siedzi, no to mówię, co, nie zacznę uciekać, nie zacznę, nie wiem, ich napierdalać. Nóż leżał niedaleko mnie, więc już myślałem, żeby go chwycić, ale patrzę, Józef spokojny, więc ja też zachowałem zimną krew. Zaczęli chyba dzwonić na policję, nie wiem, ale w końcu nie zadzwonili. Zobaczyli rowery na koniec, oni też byli. Józef mówi, bo ja byłem w takim <laughs> głębokim szoku, że nie wiem, ale Józef mówi, że oni byli jeszcze bardziej zesrani ode mnie, że to byli amatorzy. Na pewno ostatni raz się rozbiliśmy po ciemku, bo to było po prostu czyjeś pole i tutaj strasznie pilnują tych pól, bo już nie pierwszy raz widzimy, jak ktoś latarką świeci i chodzi. Więc mam nadzieję, że ostatni raz się rozbijamy po ciemku. Za widoku rozbiliśmy się może 3-4 razy. Tak, na ponad miesiąc w podróży, więc od teraz rozbijamy się za widoku.
Mamo i cała moja rodzina, nie martwcie się o mnie. Wiemy, co robimy, jesteśmy... <laughs> Może ja nie jestem do takich sytuacji wyszkolony, ale Józek mnie pochwalił, powiedział, że zachowałem zimną, zimną krew i że to wszystko jakoś wyszło. Powiedział też, że gdybyśmy mieli broń albo jakieś maczety, chciałem mieć maczety, więc już nie chcę, ale chcę kupić broń. Bałem się, żeby Józkowi coś nie odwaliło, no bo był w tej Legii 4 lata. Miał różne dziwne sytuacje. Więc bałem się całą drogę, jeszcze zanim wyjechaliśmy, on cały czas gadał, że chce broń. Ale teraz chcę, żeby miał broń. Bo on ich wszystkich pozastrzela w takiej Somalii na przykład. Mam nadzieję. <laughs> Mamo, nie martw się. Jesteśmy przygotowani z każdej strony. Kurwa, normalny człowiek by teraz się popłakał, wsiadł w samolot, kurwa, i wypierdolił do Polski. Taka prawda, nie? Ja się nie poddam, dojadę do samej Tajlandii cały i zdrowy. Może mi się ręce nie trzęsą, ale jestem tak zdenerwowany, że to się w głowie mieści. Pierwszy raz w życiu myślałem, że zginę, proszę państwa. Naprawdę. Najgorsze, jak oni za moimi plecami z tymi, kurwa, swoimi mini maczetami chodzili. To się bałem. Chciałem też za ten... W śledziach mam nóż do masła. Co prawda do masła, nie jakiś tam kozacki, myśliwski czy coś, tylko zwykły nóż do masła. Już chciałem go brać. Ale na szczęście zachowałem... Oni widzieli ten nóż i go nie brali, więc mówię, chyba go wezmę, ale nie wziąłem i bardzo dobrze, że tego nie zrobiłem. Józef teraz spokojnie mi wszystko wytłumaczył, opisał całą sytuację. Powiedział, że to byli pazie, że oni byli bardziej zesrani ode mnie. Ale gdybym wziął ten nóż, albo zaczął uciekać, albo nie wiem, wziął kamień i zaczął napierdalać, to on by ich pozabijał, wszystkich czterech, nie? Pozabijałby ich. Ja pierdolę. No i co, jedziemy dalej. Dzisiaj się chyba za stacją rozbijemy, bo czytaliśmy kiedyś tam parę dni temu, że w Maroku bezpiecznie spać za stacją. Zapytasz się tam ciecia i można spać za stacją. No i tyle, pani Irenko, mamo Józefa. Jesteśmy przygotowani na wszystko. Po tej sytuacji ja naprawdę miałem pierwszy raz taką sytuację w życiu. Pierwszy raz myślałem, że umrę. Albo że mnie okradną i zabiją. Ale mam tutaj tego oto Rambo, nie widać go. Weź tam się odezwij, kurwa. No, jak to Józef powiedział, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. <laughs> Proszę cię, mamo, nie martw się o nas. Jest okej. Zapomniałem jeszcze dodać, moi mili, te kontrasty. Po tej całej sytuacji wyszliśmy sobie z pola na ulicę. Podjechał typ na motorze i zapytał się, czy nie chcemy czołówki takiej dobrej, co dobrze świeci, bo mamy <laughs> słabe światła. Więc te kontrasty tutaj są niesamowite, nie? Żyję, jedziemy dalej. Au!